Cześć, siemanko, ja jestem Kaikaki, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie oczywiście w Among Us. No i jesteśmy kreatorem. To nie wiem, wyzwania jedyne, co możemy robić. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije. No, dobra. W adminie jeszcze. Dobra, zobacz. Nie, nie. Wiedziałem. Ja. Najgorzej, chłop mnie na kamerach zabił. Uuu. Dobra, no to ja sobie wyjdę. Zamknamy kolejną. Szybka troszkę to był. <clears throat> Dobra. No, 10 na 10. No i gites startuj. Aha, wyszli dwaj, świetnie. Jeszcze jeden. Ty, ten chłop był jak... Może wywalili go i to ten, co zgłosił te ciało. Dobra, start za 3, 2, 1 i git. Błagam impostor. Błagam impostor. No i crewmate'em jestem. A, chłop jeszcze wyszedł, bo pewnie nie jest impostorem. Dobra, trochę tak dziwnie poszedł. W sumie też nie najlepiej mogłem dołem. <clears throat> Dobra, nikogo nie ma na kamerach. Okej, znaleziono ciało. Dwa ciała. Igorek niewinny. Bardziej mnie interesuje, kto jest winny. Czemu Kanada wyszła? Freeze. Czemu? W nawigacji. Okej. Aha, chłopca napisał i... Dobra, zagłosujmy. Albo mi się wydaje, że to ten pomarańczowy może też być. Imao? Co to jest Imao? Okej. No nie, oni zagłosują dwaj.
Dobra, już. Dawaj. Dobra, skipuję. Jako jedyny nie zagłosował na niego. Trochę to wydaje mi się podejrzane. Not an impostor. Albo niebieski, bo tak zgłasza bez przyczyn. Albo właśnie ten żółty. <clears throat> Aha. Już ktoś umarł? Dwie osoby? A, tylko że... Aha, dobra. Mogliśmy go wywalić. Albo dlatego właśnie, że on tak bez przyczyn powiedział. Aha, ten pomarańczowy to na Igorka głosował. A żółty niewinny, bo zginął chyba, albo mi się... No nie! Ile? Raz, dwa, trzy, pięć osób. Jedna osoba zginie i przegraliśmy. A, to zrobiłem. Storage. <clears throat> Elektryk. No i po co? Dobra. No i da. A w ogóle kto to zgłosił? Igorek. JD podejrzanie się zachowuje. Był z nim, ale... Mi się wydaje, że to Igorek właśnie. Albo żółty, bo żółty nie umarł. Dobra, ja wezmę na żółtego.
Dobra, ja zagłosowałem chyba jako jedyny na kogoś. Bo mam podejrzenia. Ja na pewno nie jestem. Jak... No jak jedno... Kurde, musimy teraz wyhaczyć impostora. Bo przegramy, bo dwóch cały czas jest. 40 sekund. <clears throat> Okej, okej, kabelki, kabelki, okej. Tutaj podwyższamy. Dobra, dos. No dobra, nie. Przegraliśmy, wiedziałem. Tak, myślałem, że to żółty. Cześć, czemu wyszło? Halo. Okej, nie da się. I jestem. Okej, gites. 7 osób. Dobra, może zmieńmy sobie czapeczkę na taką czarną, o. Albo to sobie wezmę. Nie zwiększaj speedu, weź. Chłopie, ja raz grałem na maksymalnym speedzie, nie da się chodzić. Nie, no dobra, to jest... Speed jest git. Ten się wita, tu chcemy start. No startuj. <clears throat> No start. Kościół. Ja zaraz wyjdę, nie chce mi się tak. Dobra, jeszcze chwila i wyjdę. Dobra, jeszcze jedna osoba najwyżej wyjdzie, albo jeszcze moment. Nie, dobra. Pierdzielę, wychodzę, bez sensu. Prawie nie gram, a chciałbym bardzo. 5 osób, 6 osób. O ja pierdzielę, jaki tu jest speed. 1,5. No tyle, spoczko.
Elo, elo. No siema. Crewmate'em, no oczywiście. Jak on, kiedy, co? Kiedy on tak szybko, kurde bele. No i światła nie ma, najgorsza rzecz. Dobra, no wiedziałem, że zaraz ktoś to naprawi, nie chciałem iść. O, w adminie mam jeszcze jedną rzecz. Dobra. Dobra, gites. Nawigacja. Dobra, pójdźmy jeszcze do Strycz. Dobra, napełniamy i 100%. Później musimy tam wlać, znowu to przejść, czemu nie ma gdzieś bliżej. Tam sobie Polska jest. Nawigacja tutaj, do przodu i tyk. Okej. Dobra, medbay, skanowanie, elektryk i paliwko. Ja pierdzielę, się wystraszyłem. Myślałem, że Polska nadal tam jest. <coughs> Wow, sorki. Dobra, ja tam tankuję. A, dead body, no spoczko. I gdzie? Pomarańczowy. Mhm. Ten... No 50 sekund, vote. Ja pierdzielę, to było... Różowy clear. Dowody kafeterii na moich oczach. Ale to ty nie zgłosi... A nie, on zgłosił. Dobra, sorry, sorry. Zielony, wiedziałem. Widziałem, dobra. Nie. Ja robię skan. A, no to jest takie kurde bez sensu trochę tłumaczenie. Miał szansę, ale nie zabił. Takie troszkę bezsensowne. I mamy 60. Dobra. Dobra, czyli ty mówisz pomarańcz. Dobrze. Dobra, też tak pierwszy raz gram w tą grę. Też tak robiłem. I myślisz, że to podziałało? No, nie.
Polska wyszła. Gdzie jest Polska? A, Polska. O nie, Polska umarła, nie. Jak to głosować? No to nie zagłosujesz. 7 sekund. Dawaj, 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 dawaj. Nie umiesz. Dobra, i zobaczmy. Głos. Dobra, git. Najsiwo. Idę się skanować. No jak nikt nie przyjdzie, no to kurde nie mój problem. Ja mówiłem, że idę się skanować. Okej, gites. To idę. No i co jest? Po co? Na kogo? Po co? Nie no, 70 sekund to jest bez sensu. Za dużo, to 15 sekund, nie wiem, 120 sekund, no, głosowania. Brązowy, czemu, co? Dobra, można spróbować najwyżej. Na niego zagłosujemy. Dobra. Jak nie brązowy, to ty. Nie, to żółty ty. To u ty. Wyrzucam śmieci. Brązowy, tak, dobra. Ja dupiam. Aha, bo głosował ostatni i dla... No to... Ej, dobre, dobre. Dobra. Dobra, dziękuję Wam za oglądanie. Możecie zostawić subika, łapeczkę w górę i to będzie miłe. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć, siemanko.